E A Games.
Challenge everything.
Cześć, witajcie w mojej nowej serii i tym razem jest to Harry Potter i Więzień Azkabanu na P C. Tak jest, gra w dwa tysiące czwartym roku wydana przez Warner Bros. I stworzona przez No Wonder na zlecenie E A Games. I tak, moi drodzy, to jest, y, pierwsza taka gra o Harrym Potterze na P C, ta, która dosyć ładnie wygląda i więcej o tym i tak dalej, o tym też dlaczego drugi raz nagrywam tą serię, już jak zaczniemy sobie nową grę, bo nie będę niepotrzebnie się rozgadywał na menu.
Tu jest napisane, że Syriusz Black uciekł z Azkabanu, więzienia dla czarowników.
Nikt jeszcze stamtąd nie uciekł.
Dwanaście lat temu Black ukatrupił trzynaście osób jednym przekleństwem. W Hogwarcie będziemy bezpieczni. Co jest, Harry?
Ron, podsłuchałem, jak twój ojciec rozmawiał o Syriuszu Blacku. Ministerstwo Magii obawia się, że on chce mnie dopaść.
Black nawiał, żeby cię dorwać? Och, Harry, musisz być teraz naprawdę ostrożny. Unikaj kłopotów.
Ja nie szukam kłopotów. One zwykle mnie znajdują.
Ale złapią go, prawda? Przecież szukają go również wszyscy mugole.
Parszywek! Wracaj! Nie możesz panować nad tym potworem?
Uspokój się, Ron. Obudzisz profesora Lupina.
Nie przejmuj się, Ron. Znajdziemy parszywka.
Cudownie, parszywek może być gdziekolwiek.
No i zaczynamy sobie naszą rozgrywkę. Wejdę tu w menu pauzy, żeby wam troszeczkę powiedzieć, bo nam będą przerywać, ponieważ jest tutorial, tak? Będzie co chwilę przerywane. Ale tak, jak widzicie, mamy totalnie odmieniony silnik graficzny tutaj. Tym razem jest to Unreal Engine dwa albo trzy bodajże. Wiem, że tamten też był Unreal Engine, ale poprzedniej generacji. Teraz skoczyli na następny i nareszcie ta gra wygląda dobrze, bo nie ma takiego wstydu, że wersja na P S dwa wygląda lepiej. No i jak widzicie, w ogóle ta gra już jest ogarnięta, jak chodzi o wymuszanie <laughs> wyższych rozdzielczości szesnaście na dziewięć, ponieważ jak widzicie wymusiłem rozdziałkę Full H D szesnaście na dziewięć i gra nie dostanie, nie dostaje żadnych, nie wiem, głupot, żadnego, że tak powiem, popierdzielenia umysłowego. Nie, wszystko jest na szczęście ok.
I cóż, tak, mamy tutaj o wiele bardziej rozbudowane menu, ale o tym wszystkim dowiemy się później. A teraz, cóż, będę sobie, będziemy sobie grać, ja będę coś tam gadać co jakiś czas, ale z grubsza będzie mi niestety przerywać tutorial, więc przepraszam was.
Krzywołap nie rozumie, że polowanie na parszywka jest niewłaściwe.
Tam jest!
Wypowiedz zaklęcie Alohomora, żeby otworzyć te drzwi. Przytrzymaj lewy przycisk myszy, by uaktywnić różdżkę.
Nie zwalniaj przycisku i wyceluj różdżkę za pomocą myszy. Właśnie tak! A teraz zwolnij przycisk myszy, by rzucić czar.
No widzicie, tak jak ostatnio powracają nam czary, między innymi Alohomora.
Alohomora.
O, tu jest!
Możemy wspiąć się na bagaże. Wystarczy, że do nich podejdziemy i już możemy się wspinać.
Tak, i mamy taką samą jakby...
Jeśli chcesz się wspinać na niewielkie przedmioty, po prostu do nich podejdź, Harry.
Tak, mamy taki sam właśnie sposób podchodzenia do platformowania, czyli możemy sobie skakać ile chcemy i wspinać się automatycznie na przedmioty, do których podejdziemy. Tak jak ostatnio zresztą.
Musimy skoczyć, żeby wdrapać się na tę skrzynię.
W porządku, ty prowadź. Podejdź i stań twarzą do skrzyni. Naciśnij prawy przycisk myszy, żeby skoczyć.
Miałaś na, my- na myśli spację, prawda?
Weźmy fasolki Bertiego Botta. Fred i George chętnie wymienią się na jakieś fajne rzeczy ze swojego sklepu.
Kto skacze spacją, znaczy kto skacze prawym przyciskiem, o. Ja, ja nie wiem po prostu. Ale tak, jak widzicie, mamy tutaj fasolki, które powracają i co się stało z tymi fasolkami, to ja nie wiem, ale wyglądają bardziej jak, nie wiem, ziemniaki niż fasolki, sorry.
Hmm. Myślę, że musimy to przepchnąć z drogi.
Albo ktoś z nas musi rzucić czar Depulso.
I kolejna nowa rzecz, mamy tu zmianę postaci, co jakiś czas będziemy grać jako Hermiona lub Ron, tylko niestety,
Pamiętam Depulso. Przytrzymać lewy przycisk myszy, wycelować za pomocą myszy i puścić przycisk, by rzucić czar.
tylko niestety tutaj w przeciwieństwie do wersji P S dwa nie możemy zmieniać się kiedy chcemy, a zmiana jest niestety wymuszona.
Pamiętam Depulso. Przytrzymać lewy przycisk myszy, wycelować za pomocą myszy i puścić przycisk, by rzucić czar.
Dobra, Harry, ty już tam utkaj mordę, jakby, jakby to powiedział Zakolak. A ja tak, ja powiem, yy, ja powiem wam tak. Ogólnie Depulso, tak, Depulso. Mieliście chyba na myśli Flipendo, ponieważ e, nie ma, nie uczyliśmy się w uniwersum pecetowym czegoś takiego jak Depulso, tylko Flipendo.
Pamiętam Depulso. Przytrzymać lewy przycisk myszy, wycelować za pomocą myszy i puścić przycisk, by rzucić czar.
No ale z jakiegoś powodu ta gra postanowiła zmienić De- Flipendo w Depulso, jeszcze dać temu symbol zaklęcia Rictusempra z Komnaty Tajemnic, no, no nie pytajcie.
Pamiętam Depulso. Przytrzymać lewy przycisk myszy, wycelować za pomocą myszy i puścić przycisk, by rzucić...
Depulso!
Jeju, świetnie, Hermiono!
Dobrze, to w końcu gdzie jest ten twój szczur?
Zamknięta skrzynia. Zwykle w środku coś jest.
Rzuć Alohomora, żeby ją otworzyć, Hermiono.
No właśnie, tak, zamknięta skrzynia. Widzicie, powracają skrzynki, tylko tak jak wszystko inne jest tutaj o wiele ładniejsza. No oprócz fasolek. Co się stało tutaj z fasolkami, to ja nie wiem.
Mamy szczęście. Gdy wejdziemy na Księgę Pamięci, nasze przygody zostaną zapisane.
Tak, mamy tutaj save'a, widzicie, tak y, wygląda zapisywanie gry, zresztą tak samo jak w poprzednich grach, tylko no, tak jak wszystko inne, też jak mówiłem przed chwilą, księga zapisu też jest ładniejsza, jest, ma o wiele jakiś lepszy klimat, prawda? Widać, że w tej grze się o wiele bardziej postarali, ale i tak czuć, że ta gra jest zraszowana niestety. A kiedy czuć, to już jak dojdziemy do momentu, kiedy to czuć, to wam powiem. Natomiast wiadomo, że graficznie, jak chodzi o prezentację, no ta gra wypada o wiele lepiej. No nie ma co, nie ma co zaprzeczać tego.
Wspaniale. Parszywek schował się za tą ścianą.
Słuchaj, Ron, powinieneś wytresować swojego szczura.
Wow! To szafka z magicznym zamkiem. Musimy rzucić czar w tym samym momencie. Wszyscy troje. Ja zacznę, a wy dołączycie.
O, właśnie nowa sprawa, czyli rzucanie zaklęć naraz. Kiedy mamy trzy symbole, to wszyscy we trójkę możemy rzucić zaklęcie, żeby miało jakikolwiek efekt. To jest naprawdę spoko sprawa, dodaje troszeczkę powiewu świeżości moim zdaniem.
Eee, co to jest?
Gargulec, rzecz jasna.
Rzuć na to Lumos, Ron, a oświetlisz ukryty obszar.
E, tak, e, tu mamy, jak widzicie, Lumos, które też powraca
Rzuć na to Lumos, Ron, a oświetlisz ukryty obszar.
i działa w zasadzie tak samo, jak widzicie, tak samo jak w Komnacie Tajemnic.
Uwaga!
Latające księgi! Czy wszyscy pamiętają, jak rzucać zaklęcie Depulso?
Oj tak, pamiętamy, pamiętamy.
Super robota, Ron!
No, była kupa śmiechu.
Pamiętamy, pamiętamy nawet, że wcześniej nigdy nie było nic o Depulso. A, ale okej. No. Bywa. Ja tam znam Flipendo. Przepraszam, będę się tego czepiał. Okej. No, przykro mi jakoś, znaczy nie tyle co przykro, no to jest po prostu dziwna zmiana. I mean, nie wiem. Jakoś mi to się mega nie podoba. <laughs>
Odlot. Czekoladowa żaba. Pomoże nam odzyskać siły po zabawie z książkami.
Dokładnie tak. Chociaż Ron bardzo dziwnie to ujął, to tak. Czekoladowe żaby odnawiają nasze zdrowie.
E, mam dziwne przeczucie co do tego wagonu. Co może być w tych klatkach?
Na pewno nie powinniśmy tu przebywać.
Nie możemy tak zostawić parszywka, nie? Chodźcie za mną!
O i teraz z powrotem gramy Harrym. No. Tak to właśnie, moi drodzy, wygląda.
Kogo my tu mamy? Pękala i Mądrala. Wiedziałem, że ta żałosna imitacja szczura ma coś wspólnego z tobą.
Draco Malfoy. Zamknęli cię w wagonie dla zwierząt?
Tylko tu ma prawdziwych przyjaciół.
Właściwie to mam tu przyjaciela i chcę go wam przedstawić. A teraz bądźcie grzeczni.
O nie! Cóż to za potworna książka!
Właściwie, jak sądzę, jest to potworna księga potworów.
Zaczarujcie jej kartki!
Wyrzucimy je w powietrze. Ty je wykończ, Harry.
Jeśli ktokolwiek zastanawiał się, dlaczego Rictusempra ma symbol, znaczy Depulso ma symbol Rictusempra, to jak widać Rictusempra tutaj też jest, ale ma symbol bardzo podobny do zaklęcia Diffindo, mimo wszystko na szczęście inny, ale wciąż nie rozumiem trochę tej zmiany, no niestety.
Dobrze się spisaliśmy.
Czy mogę teraz krzyczeć?
Ron, musisz popracować trochę nad dokładnością swoich czarów.
Karta z czarodziejem! Uwielbiam je zbierać!
Jeśli dobrze poszukamy w Hogwarcie, możemy znaleźć aż osiemdziesiąt kart.
Po podniesieniu karty możemy zajrzeć do folio Universitas. Wystarczy nacisnąć Escape i kliknąć na symbolu karty u góry ekranu.
Miałeś na myśli folio magii, prawda? I w ogóle, wow, osiemdziesiąt kart mówicie, no czyli w tej grze jest mniej kart de facto. Ale tak, w tej grze nie będę wszystkich kart czytał od razu, ponieważ pokażę wam w bonusowym odcinku, jak to czyta narrator, ponieważ tutaj już narrator nam czyta karty, widzicie, widzicie jak kurde, jakie zmiany najlepsze, nie, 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 no super po prostu.
Parszywek! Sprawiłeś nam sporo kłopotów, ty leniwy szczurze.
Chodźmy, lepiej wróćmy do przedziału, zanim zaczną nas szukać.
Co jest grane?
Harry! Depulso! Ron, zrób wszystko, żeby przytrzymać drzwi. Ja polecę po pomoc.
Przytrzymać drzwi? Co, co tam jest?
Upsi.
Depulso!
Tak, właśnie. Jak widzicie, mamy potyczkę z dość dziwnym typiarzem, no dość dziwnym stworzeniem. Nigdy wcześniej czegoś takiego nie widzieliśmy, a widzieliśmy bardzo dużo. Ale na szczęście Hermiona poleciała po pomoc. No jest to oczywiście bardzo proste, ponieważ widzicie tylko, musicie zobaczyć, jak symbol Depulsa się, Depulso się pojawi i trzeba go wykorzystać. No ale no cóż, ta gra tak samo jak inne gry pecetowe o Harrym Potterze, no są bardzo, jest bardzo łatwa.
Otacza Harry'ego. Jest z nim coraz gorzej.
Tu nikt nie ukrywa Blacka pod płaszczem. Odejdź!
Harry, nic ci nie jest?
Co się stało? Co to było?
Dementor. Jeden z dementorów z Azkabanu. Lepiej wracajmy. Za kilka minut będziemy w Hogwarcie.
Na pewno dobrze się czujesz, Harry?
Nic, nic mi nie jest.
Harry, Ron i Hermiona byli szczęśliwi z powrotu do Hogwartu. Dementor nie zrobił Harry'emu żadnej krzywdy, ale obudził w nim jakiś dziwny lęk. Trójka przyjaciół pobiegła na pierwsze w semestrze zajęcia z nieukrywaną ciekawością.
Jestem profesor Lupin, wasz nowy nauczyciel obrony przed czarną magią. Nasze pierwsze zajęcia dotyczą czaru Carpe Retractum. Ron Weasley, mógłbyś tu łaskawie podejść?
Yy, ja? Na pewno? Hermiona jest dużo lepsza w zaklęciach.
Poradzisz sobie, Ron. Po prostu przejdź przez te drzwi, by zacząć.
Eee, pro, pro, profesor Lupin?
Witaj, Ron. To magiczne zadanie Carpe Retractum. W tym zadaniu musisz znaleźć dziesięć tarcz. Niektóre są nieźle ukryte. Gdy znajdziesz już dziesięć tarcz, możesz odwiedzić komnatę fasolek. Jeśli nie znajdziesz od razu wszystkich tarcz, zawsze możesz tu wrócić. Znajdź wszystkie tarcze, żeby wykonać zadanie. Zaczynajmy. Carpe Retractum ma dwa zastosowania. Możesz przysuwać przedmioty do siebie albo sam zbliżać się do przedmiotów. Poszukaj rzeźby, na której możesz użyć zaklęcia i zobacz, co się będzie działo.
Tak, widzicie, już mamy pierwsze wyzwanie zaklęcia, pierwszą lekcję. Wiecie, kolejny rok w Hogwarcie, kolejny nauczyciel obrony przed czarną magią, no cóż. I to zaklęcie było też w wersji P S dwa, pamiętam.
Carpe retractum!
Ogólnie...
Znakomicie.
O!
Carpe Retractum możesz też używać do przestawiania dźwigni. Znajdź jakąś na ścianie i rzuć czar.
Ogólnie będę się wam starać mówić, jakie rzeczy pojawiły się też w wersji na P S dwa.
Carpe retractum! Płyta Spongifus. Chyba pamiętam, jak ich używać. Hmm, a może nie?
Najpierw rzuć na płytę czar Spongifus, by stała się elastyczna.
Spongifus!
Teraz wskocz na płytę, by wzbić się w powietrze. Pamiętaj, naciśnij prawy przycisk myszy, by skoczyć.
Jak widzicie, mamy tutaj Spongify, aka Spongifus z jakiegoś powodu tutaj się nazywa.
Carpe Retractum służy też do przyciągania przedmiotów. Znajdź coś, co możesz zaczarować, a potem wejdź na to.
Tak, właśnie. I tutaj te zaklęcia, znaczy te wyzwania zaklęć mają chyba o wiele więcej dialogów, ale nie jestem pewien. Na razie ta gra mnie wręcz katuje swoimi dialogami, nic nie mogę za bardzo powiedzieć niestety. No ale cóż, tak to zawsze jest w pierwszych odcinkach. O, tarcza wyzwań, super. No i tak, widzicie, gameplay jest naprawdę podobny, jest identyczny jak poprzednie gry.
Możesz przeskakiwać takie dziury, Ron. Przytrzymaj strzałkę w górę, by podbiec do krawędzi, a gdy będziesz przy niej, naciśnij prawy przycisk myszy, by skoczyć, cały czas trzymając strzałkę.
Tak, dokładnie tak. <laughs> Mają tutaj bardzo podobny gameplay, jak już zauważyliście. Też celujemy myszką i czarujemy w jakieś różne rzeczy, przez co wypadają nam fasolki, znajdujemy sekrety i tak dalej, i tak dalej. Propos sekretów, to tutaj mamy nasz pierwszy sekret.
Carpe retractum! Cudownie.
W przeciwieństwie do Komnaty Tajemnic, a nie zaraz, mamy tutaj tak, tak, mamy tutaj licz-, licznik sekretów. Mi się zdawało, że on jest tylko tutaj w grze pokazany, ale na szczęście mamy tutaj też licznik sekretów, więc no, spoko sprawa. I tak, tak, tutaj musimy iść.
Carpe retractum!
Carpe Retractum może też być używane na niektórych linach. Sam spróbuj.
Carpe retractum!
No widzicie, też mamy takie zastosowanie tego. Muszę wam przyznać, że to do pociągnięcia i y, tak jakby... No pociągnięcia, a potem jak to się tak odbija w górę, no nie wiem, to jest jakoś takie mega satysfakcjonujące, przynajmniej dla mnie. Okej, księga zapisu, super.
Profesorze Lupin, ta rzecz nie wygląda zbyt przyjaźnie.
To topek może rzucić eksplodującą czarodziejską petardą. Zaklęcia mogą być w tej sytuacji nieprzydatne. Staraj się unikać petard znajdujących się w powietrzu. Ale kiedy spadną na ziemię, możesz je zbierać. Uważaj jednak, jeśli się nie pośpieszysz, wybuchną. Do dzieła, Ron. Spróbuj podnieść czarodziejską petardę i rzucić ją z powrotem w topka.
Powitajcie, moi drodzy, Topka, tak.
Doskonale, Ron. Teraz sprawdzimy, czego się nauczyłeś.
Sprawdzimy? A!
Znakomicie, Ron.
Świetnie! Dyniowe paszteciki są warte dużo więcej niż fasolki.
Tak, tak, właśnie, mamy tutaj też dyniowe paszteciki oprócz fasolek, tak, ta gra wprowadza nowe waluty, tak jakby. No, spoko zmiana, jest, da-, jest taka świeżość, ja zawsze propsuję coś takiego.
Och nie, mam nadzieję, że ten dźwięk to nie to, co myślę.
Rictusempra! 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 Rictusempra!
Tak, spamienie Rictusempra, moje po prostu ulubione zajęcie. I widzicie, też są skrzynki, które możemy otworzyć parę razy, bo tamtą skrzynkę otworzyłem raz i znowu teraz mogę.
Jeju! Kociołkowy piegusa! Dam głowę, że w sklepie Freda i George'a będzie wart dużo więcej niż fasolki.
A tak, tak, to jest już na największa waluta. Czyli jest taka parodia jakby y, tych, jak to się nazywało? Knoty, sykle i galeony, właśnie, pieniądze w Harrym Potterze. Czyli te brązowe, srebrne, a później są y, złote. I tutaj jest taka jakby chyba parodia tego, że są fasolki, są dyniowe paszteciki i kociołkowe pieguski. No, śmieszna sprawa w sumie. Ile mamy w ogóle tych tarcz? A, dziesięć. Właśnie tak coś kojarzyłem, że tutaj jest dziesięć tarcz. Oczywiście nie mówiłem tego, ale pewnie widzicie, że te tarcze jakby imitują,
Hmm, mam złe przeczucie.
imitują gwiazdy wyzwań z poprzednich części.
O, Carpe Retractum!
Wii. I tak w ogóle ta gra jest pierwszym Harrym Potterem, który nie wyszedł na PlayStation jeden oraz Game Boya Color. Ponieważ mówię o wersji P S dwa, nic nie mówię o wersji P S jeden, ponieważ takowej nie ma. Ta gra o Harrym Potterze wyszła na P C, P S dwa, GameCube'a, Xboxa i Game Boya Advance. Z czego oczywiście wersja na Game Boya, znaczy na ten, na P S dwa, GameCube'a i Xboxa jest tym samym praktycznie. Tylko z tego co wiem jest większy framerate w wersji na GameCube'a i Xboxa, ale nie jestem tego pewien tak w pełni. No, i tak to właśnie wygląda. Cóż wam mogę rzec? Coś wam właśnie chciałem powiedzieć jeszcze na ten temat, ale mi totalnie z głowy wyleciało. A, że właśnie, że wersja na P S jeden to, to jej nie ma już. Niestety przestali takie robić, dla niektórych stety, bo te wersje nieraz były karykaturami po prostu. <laughs> Tak, nie ma już R P G a jak w wersji na Game Boya Color. Tam był taki jakby R P G. Tam chyba nie powinienem spadać, właśnie tak, tak patrzę to wszystko, prawda, ale tam chyba nie powinienem spadać. Ale wiem, że tutaj w okolicach jest ten sekret, do którego chyba trzeba użyć gargulca, z tego co pamiętam. Aczkolwiek nie jestem pewien. Warto patrzeć wszystkie obrazy, bo ja wiem, że tutaj coś się chowa. O, widzicie, tutaj był ten sekret, o którym mm, właśnie pamiętałem, że jest tu jakoś dobrze ukryty sekret. Ojeju, warto było tutaj zajrzeć. Patrzcie normalnie, ile tych rzeczy dostaliśmy za to. Ale tu na dole chyba nic nie ma, o ile się dobrze orientuję. I tak, nie ma już wersji R P G-owej, Game Boyowo-kolorowej.
E, profesorze?
To ognisty krab, Ron. Uważaj, potrafi strzelać ogniem z... <clears throat> odwłoka. Rzuć Rictusempra, żeby go przewrócić. Jak trzeba, rzuć czar jeszcze raz, żeby wpędzić kraba w pułapkę.
No, kraby działają tak samo, czyli Rictusempra. I potem spamimy Rictusempra, a nie żadnym...
Proszę, niech to będzie już wyjście!
A nie żadnym Flipendo, bo go nie ma, czy nawet Depulso, z jakiegoś powodu tego nie używamy. No i tak. Cóż wam mogę rzec. E, już nie mamy przygodów, znaczy już nie mamy też nie tylko R P G Game Boyowo-kolorowego, ale nie ma też przygodówki Game Boyowo-advansowej, tylko zamiast tego jest R P G z Harry'ego Pottera i Więźnia Azkabanu wydany na Game Boya Advance. Swoją drogą bardzo dobry R P G. Naprawdę, nie wiem, jakoś te R P G-owe Harry Pottery, wiecie, co wychodziły na te kieszonsolki, były naprawdę fajne. I też jak widzicie, ta gra się też ogarnęła z checkpointami, ponieważ przed chwilą spadłem i nie miałem z tego powodu, że tak powiem, przerąbane. No bo normalnie tak to bym miał przerąbane, bym sobie spadł i, i, i bym się martwił, że będę musiał robić od księgi zapisu, która była daleko, a tutaj tak nie jest. Więc to się ogarnęło. Propsuję, naprawdę propsuję. A tam już jest księga zapisu, to tam sobie będziemy kończyć odcinek. Kurde, mogłem sobie w sumie zeskoczyć na to. Ale tak. I widzicie, właśnie tak wygląda wers-, wersja pecetowa, tak mówiąc o tych innych wersjach. Wersja na P S dwa wygląda jak typowa wersja na P S dwa, tylko z paroma zmianami i też troszeczkę lepszą grafiką, nawet że tam grafika była naprawdę spoko. Ogólnie wersja P C i P S dwa wyglądają w tym, w tym przypadku bardzo podobnie, za co też propsuję. No i cóż, to jest, to było na tyle, jak o to chodzi. I to by było na tyle, jak chodzi o ten odcinek, więc cóż. Znaleźliśmy pięć na dziesięć tarcz i trzy na pięć sekretów. Mam nadzieję, że żadnego jeszcze nie pominąłem. Jak pominąłem, to będę musiał się wracać, no trudno. W każdym razie dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał i w następnym odcinku dokończymy sobie wyzwanie Carpe Retractum. Więc cóż, do zobaczenia w następnym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i cześć!